Siemaneczko, siemaneczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na MINESERWER.PL. Jesteśmy na trybie RPG i dziś nagramy sobie kolejną salę, jaka nam została. Jak już wiecie doskonale, mam wykonanych 5 sal, mam kamień żalu, rozpaczy, bólu, śmierci i tortur. Brakują nam dwa, więc warp otchłań. Warp otchłań i zaraz sobie wybierzemy następną salę, która nam brakuje. Dobra, tortur już mamy. Cierpienia, cierpienia, cierpienia chyba nie mamy właśnie. Tak, cierpienia nam brakuje. No to dobra, spróbujmy może tą salę, co tutaj mamy. A, to jest ta z tymi kosmicznymi. Dobra, ale ludzie to trochę wbili za mną, więc może jakoś razem wbijemy. Na forum mi pisali, że ta sala też jest bardzo trudna. To jest jedna z druga, chyba z najtrudniejszych, tak mi się wydaje. Ponieważ, no mało, że one dużo biją, to na końcu jak się dojdzie, to jest boss, który jest naprawdę bardzo... Dobra, wyleczę wszystkich. Na końcu jest boss, na którego walkę jest bardzo, bardzo mało miejsca i no to jest jakby największym problemem z tym wszystkim. Dobra. No okej, lecimy przed siebie. Powolutku, powolutku do celu, jest nas wielu, więc powinniśmy sobie tak spokojnie dać radę. Spowolniona, dobra, lecimy dalej. Myszka. Tam jeszcze jedna jakaś sala mi brakuje, ale to chyba już wiem, która. Tam gdzie są creepery i ci doktorzy. Mhm. Ojojoj. Dobra, lecą kolejni. Dużo tego. Dobra, jeden zwiał. Tamtego myślę, że dobiją. Jest nas dużo, więc wtedy jest naprawdę większa szansa, że to się przejdzie. Ja ich będę spowalniał. Ojej, nie trafiłem. Nie, nie, musimy go zabić, bo jak będziemy kombinować właśnie, już biegnie drugi i zaraz będzie kiepsko. Ej. Już ci pomagam. Kurde, po plecach żebym zebrał. Dobra, warp. Szybko lecimy tam, warp otchłań. Wiecie co, może tą część jednak przebiegnę na pałę, bynajmniej tą pierwszą, bo wiadomo, całego raczej będzie ciężko, ale spróbuję choćby tą pierwszą część minąć. Bynajmniej jak jest nas więcej, to nam pomogą chłopacy. No ktoś z nas zrobi, no niekoniecznie. Załóż seta. <gasps> Kurde, ja bez seta biegłem, to jestem też mistrzem. Mistrzem nad mistrzami. <laughs> Załóż seta. <laughs> No to nieźle, nieźle, bez seta graliśmy.
No, teraz troszeczkę mniej dostajemy. <laughs> No ale dobry ziomuś, dobry. Dobra, jest jakby część następna zrobiona. Biegniemy dalej, biegniemy dalej. Tam na plecy trzeba będzie uważać, bo oni już chyba tam biegną za nami. Nie, jeszcze nie. Ale jest nas dużo, bardzo dużo. I w sumie to jest może klucz do sukcesu. O, tam gonią nas bardzo dużo mysz na dole. Musimy zwiać przed nimi chyba, bo jakoś nie widzę tego starcia. Oj, fuck. Kolejna. Jest, znikła. Dobra, biegniemy, biegniemy. Kolejna, kolejna. Aaaa! I jedna za nami. W sumie jak jest nasza taka duża grupa, to przebiec to będzie troszeczkę łatwiej. Nawet zabić jest łatwiej, sami widzicie. Ojej, ej. Fuck, fuck, fuck. O kurde, jest mało życia. O fuck, co ja mam teraz zrobić? Tam, <laughs> o kurde, ile tych myszy jest. Dobra, spowolnię tą jedną. I ją rozwalę. I biegnę dalej. I będę tak z tyłu jakby próbował. O fuck, fuck, jedna się wróciła, tak? Za mną jest? Jest za mną. Niedobrze. Super. Dwie zostały, fuck, biegną na mnie. Tam jest też trzecia. Dobra, muszę to przebiec, inaczej tego nie zrobię. W górę, w górę! Jest! Jest! Dobra, tu już jesteśmy bezpieczni. No i został boss, ale czy damy radę? Tego nie wiem. Jest nas czterech? Czterech? Tak, czterech jest, żeby jeszcze szybko gadu wyłączam. Żeby nie mieć tego dźwięku. Sobie przypominam dopiero, kiedy mi się <laughs> zawsze włącza. Dobra, i tam będzie ten boss. Ja jeszcze się muszę przygotować, więc spokojnie. Napełnimy sobie najpierw kryształki. O, jakieś żarcie mało mam, ale mam. Mam miksturki, żeby sobie to życie? Mam. No trudno, będę musiał wypić. O, patrzcie, tam jeszcze wiara idzie. Jeszcze wykonuję. No i to jest super, stąd już można obserwować tego questa z góry. Można komuś na przykład pomóc albo wręcz przeciwnie. <laughs> Dobra, użyjemy sobie różdżki. Napełnię jak najszybciej klejnoty.
No dobra, trzymam. No prawie 3. Dobra, trzymam pełne, teraz wystarczy, że życie mi się wyregeneruje i możemy iść. Jeszcze poczekamy chwilę, żebym mógł użyć tej różdżki w razie czego. Wiadomo, jak ją raz użyję, to mamy nieśmiertelność wszyscy, więc jakby największa przewaga. O, jest Reaper, widać było go prawie. Aj... Żniwiarz tam jest. Nie wziąłem łuku. Wziąłem łuk, dobra, ale nie wziąłem strzał. No szkoda. Chciałem spróbować go trafić. Może by się dało. O, ktoś tu jest obok i też właśnie próbuje. O, ale się posunął dalej, więc już jest lipa. Ciężko. Dobra, tam sobie spowolnię go. Pomogę im trochę. Tu też ktoś idzie? Chyba nie. O, spadł gościu, a tak blisko był. Szkoda. Dobra, ile jeszcze? Jeszcze 60 sekund. Nie da się tego, nie da się przejść tego. <laughs> Mi pisze try. Gdzie jest try? Nie widzę go. Na dole? On nawet chyba tu nie doszedł jeszcze, a już mi mówi, że się nie da. No nie wiem, no wejście tutaj nie było aż takie trudne. W drużynie jak się idzie w kilku, to jednak to jest do zrobienia. I to nawet widzicie, za pierwszym praktycznie, no a za drugim może razem. No nic, jeszcze chwilę, 30 sekund. <clears throat> I zobaczymy. Jak wykonamy tego questa, to już w sumie mamy całego praktycznie zrobionego, bo ta ostatnia misja, która została, ta siódma sala, jest naprawdę banalna. W sumie to była jedna z najłatwiejszych, więc zobaczymy, czy się uda. No ludzie mówią, że ten boss jest trudny, że on dużo bierze życia i tak dalej. Ile ja mam tego? Tyk, tyk, tyk. Demoniczne miksturki. Mam jeszcze jedną? O, mam jeszcze jedną, super. Więc my to dam tu. Potion 2. Mogę siebie jeszcze jakoś wzmocnić? Czekaj, zobaczmy oferty. Szukaj. I nie wiem, siły. Byłem ciekaw, czy miksturkę siły ktoś sprzedaje, ale nikt. Miksturkę siły można kupić u alchemika. Warp Alchemik. On ma. Nie testowałem za bardzo, ale wydaje mi się, że ona na chwilę działa. Ona jest droga, chyba $1000 kosztuje, ale to nie jest aż też tak dużo. Wiecie co? Spróbujemy może, co? Ja kupię sobie tą miksturkę alchemika, wrócę za chwilę tutaj bekiem. Nie powinienem tego robić, ale pokażę wam, bo chcę wam pokazać. Warp Alchemik. Ok, szybko sobie tutaj podejdziemy do alchemika. Zobaczcie, prawym. I on ma miksturkę siły tutaj. Za 1000, nie, za 500, to nawet jeszcze tańsza niż mówiłem. No tak, bo ja zmieniłem tutaj cenę, nie wiem czy wiecie, ale tutaj są o połowę niższe ceny niż zawsze były, ale nie mówiłem o tym. Back, ok, jestem już. O, jeszcze przyszło więcej wiary, no to teraz już formalność to powinna być, no ale zobaczymy, czy będzie łatwiej, czy nie. Okej, ja już jestem w sumie gotowy, więc ja się napiję miksturki i mogę tam wbijać. Tej różdżki nie będę tu potrzebował.
Okej, ja jestem gotowy. Od razu błogosławieństwa nie wbijam. Ciekawe, kto go zabije. Kurde, spodziewam się, że to nie będę ja i ktoś z nich tam wbije. No trochę jest nas za dużo i będzie pewnie ciężko. Jeden pewnie wykona questa. No dobra, ja mam siłę, więc możemy wskakiwać, mi się wydaje. O, dawajcie Reapera. Jest, dostał. Ojej, tu się z wysokości też trochę traci. Od upadku. Ile ma tego życia? 5000. O, bije dużo. O, fuck, fuck! Wow, jak on bije! Jak on bije! No to niewątpliwie to jest naprawdę najtrudniejszy boss. To jest najtrudniejszy z bossów. Ja troszeczkę <laughs> żałowałem, bo szczerze mówiąc miałem to błogosławieństwo, nie chciałem go zużyć. Myślałem, że nie jest tak trudno. Warp, otchłań. No okej, próbujemy jeszcze raz, próbujemy jeszcze raz. Dobra, zlekceważyłem go, więc dojście tam próbujemy jeszcze raz. Próbujemy jeszcze raz. Ja mam jeszcze siłę na sobie? A nie, bo zginąłem, to już na pewno straciłem. Szkoda, bo nawet nie wiem, czy ta siła jakby dużo nam dała. Pum, pum, pum. Chociaż ta sala, którą wcześniej robiłem, też była masakrycznie trudna. W sumie ja chyba niepotrzebnie ich zabiłem, bo z tego co widzę, oni chcą biec, ale... No dobra, to pobiegniemy. Część można, wiadomo, ominąć, a część będzie trzeba zabić.
Don't try this yourself.
Oczywiście każdy kombinuje jak potrafi. O, tu kolejne. O, i tutaj na przykład jest ciężko ich ominąć, prawdę mówiąc. I tu już bym polecał zabijanie. O kurde, to jeszcze stamtąd przyszli. Wow! Dobra, póki mnie nie widzą, póki mnie nie biją, to mogę biec. W razie czego jeszcze mam błogosławieństwo, więc można rzucić i przebiec, bo to chwilowa nieśmiertelność też dużo daje. O, cześć kolego. Właśnie, właśnie o tym mówiłem. Już bym padł, gdyby nie różdżka. Ale od razu moich uleczyłem. Do przodu, do przodu. Już jesteśmy w połowie drogi większej. No, jak jest grupa, to jest do zrobienia to. No i patrzcie, poszło naprawdę banalnie prosto. Czego spowolnię. Oj, nie jego. <laughs> Sorki Maciek, nie chciałem. Ale doszliśmy bez problemu. No, czyli dojście jest jakby formalnością. Problemem jest boss. No nic, próbujemy druga próba. Ja wiem, że samemu może być naprawdę pół niemożliwe to, ale jesteśmy w drużynie, więc no, musimy próbować. Okej, próbujemy.
I wiecie co, jedna ważna rzecz też. Nawet jeśli zginiecie, no to wiadomo, jemu życia prawdopodobnie zostanie tyle, ile miał. Szczególnie jeśli jedna osoba tutaj biega ciągle, to on się nie będzie jakby drugi raz spawnował. On tam siedzi? Deadmouse? Nie, to nie on. Gdzie on jest? Ej, nie widzę go. Jest, Reaper, dobra. Szkoda, że nie podejdzie, byśmy zobaczyli, ile ma HP. Chyba że tak zobaczę przez kamienie. Oj, nie bardzo. No to cóż, będzie trzeba tam skoczyć. Dobra, przygotowujemy różdżkę. 200 HP! Dawaj, dawaj, dawaj. Jest! <laughs> Jest! Najprostszy quest ever. On miał 200 HP. Na dwa uderzenia był. Fuck yeah. <laughs> Ja zrobię questa tego jeszcze raz. Ten odcinek był mega krótki, 13 minut. Ja zrobię go jeszcze raz, bo to było no, niemożliwie proste. I o tym właśnie mówiłem. No cóż, więc tego questa jak najbardziej da się wykonać. Oczywiście ja go będę próbował za chwilę zrobić po raz drugi, ponieważ no to było zbyt proste. To było zbyt proste i będę chciał jeszcze raz zdobyć ten kamień z tej sali. Dobra, bierzemy sobie ten kamień, zobaczcie, pokazuję wam, pyk. No i voila, kamień sali cierpienia. No i super. Zrobimy sobie tą salę dzisiaj jeszcze raz mimo wszystko. Jeszcze raz tą salę zrobimy. Nieważne, czy mi się to uda zrobić teraz, czy komuś. Jeśli mi się uda, to ja będę mieć kamień na sprzedaż, bo widzę, że ludzie sobie nieźle dorabiają na tych kamieniach. Otchłań, otchłań. A ci, co na przykład nie dają rady, to dla was też jest to rozwiązaniem. Wiecie co, no zainwestujcie trochę kasy, no popatrzcie, oferty, szukaj, szukaj i szukamy kamieni. Ojej, nie tu. Szukaj i kamień. Zobaczcie, ile tych kamieni jest na start. O, kamień nienawiści. 100 tysięcy kosztuje. Może drogo, ale to jest jakby ten najtrudniejszy chyba kamień, szczerze mówiąc. Ten, który teraz robię, to jest cierpienia. Jest jakieś cierpienia? Bólu, śmierci. Właśnie cierpienia nikt nie sprzedaje. Ale wydaje mi się, że ten nienawiści chyba, tak? O ile, nie jestem teraz pewny, która sala to była która. Ale jeśli nienawiści to jest ta sala, w której były soule, no to niewątpliwie to była najtrudniejsza dla mnie sala. I to, że to przeszedłem, to no, byłem już mega happy, że jak mi się to udało, bo naprawdę ja tam poświęciłem kilka godzin na to. Kilka godzin. Więc to jest naprawdę trudna sala. No ale pamiętajcie, że nagroda jest niebagatelna, więc nawet jakby ktoś tam, nie wiem, chciał sobie wysłać SMS-a na kasę, żeby zdobyć, nie wiem, anielski set, to bardziej mu się opłaca kupić te przedmioty tutaj, prawda? Czyli lepiej kupić kamienie i zrobić tego questa. Warp portale. No oczywiście anielski set też jest kozacki, bo sam z takim biegam. Nie warp portale, warp otchłań. Anielski set oczywiście też jest kozacki, cały czas mam go na sobie, widzicie? Anielski zbroja i tak dalej. Okej, biegniemy jeszcze raz, teraz się bardziej skupię. No i lecimy do końca, lecimy, lecimy. Cieszę się, że mi się udało dobić, to się najbardziej z tego cieszę. O kurczę, nie chciałem tej różdżki.
Rzuciłeś klątwę, no. No kurde, tego gościa z tyłu spowolniłem niechcący. Nie chciałem, kolego. Oj, oj. Fuck. Fuck! No, no, no. Trochę ciężko. W dwójkę biegniemy. Wiadomo, można omijać. O ile się da. Jak macie jeszcze różdżkę jedną albo drugą, to jest to naprawdę bardzo cenna rzecz. I o ile różdżki na początku jeszcze nie były takie super, jak były zwykłe ekspowiska, no bo wiadomo, ta była fajna, błogosławieństwa, bo leczyła. No ta spowolnienia też niby trochę dawała, ale tutaj to niewątpliwie one są naprawdę, naprawdę zbawieniem i one naprawdę strasznie dużo pomagają. Strasznie. O kurde, dużo ich. Hopsa. Wow, przeskoczyłem to. Ale fart. No to super, to jeszcze to na końcu spowolnimy. Albo i nawet i nie. Bo nie trzeba, ona się tam widać uzięła na kogoś na górze. No i super, jesteśmy tutaj po raz kolejny. Patrzcie, karmika. No nic, spróbujemy, spróbujemy. Dawajcie, próbujemy. No dobra, to co? Nie wiem, czy ich na początku błogosławieństwem potraktować. Nie, szkoda mi błogosławieństwa na starcie. Później zużyjemy, kiedy na przykład mnie zacznie atakować, bo później ja się nie będę miał czym wyleczyć. Tylko tam sobie przełożę, bo ten mam zużyty. Dam sobie ten, ok. Posuńcie się, to go spowolnię. No posuńcie się, parówki, no co wy robicie? Dostał, dobra. Jest! What the fuck, znowu? On znowu <laughs> miał... Nie, to jest niemożliwe. To jest naprawdę niemożliwe. Ja ciągle przychodzę na jego końcówkę, uderzam go raz, siekam go po prostu raz i mam zrobionego questa. Patrzcie. Pyk. Drugi kamień. Sali cierpienia. <laughs> Idę tam po raz trzeci. Ja nie wiem, czemu oni, na co oni tam czekali. Warp otchłań. Kurde, a mi piszą, że ten quest jest mega trudny. Ej, jeszcze coś, żeby wam udowodnić. Teraz nawet jeśli ja go zabiję, ten kamień sobie wyrzucę. Albo dobra, nie, nie, normalnie będę walczył. Uczciwie, tak. Bo mam po prostu mega farta i przychodzę po prostu, jak on jest ciągle już dość mocno obity i pada na hita, a liczyłem, że będzie jakieś większe starcie. Jak za pierwszym razem. Za pierwszym razem miał 5000 życia, tak. A później tak mu zostawało około 200, więc no na hita wpadał. No nic, wbiłem tam jeszcze raz.
Zaraz do chłopaków dobiegniemy. No widzicie, w teamie jest łatwiej, bo mausy się rzucają na tego pierwszego, a tych innych jakby później ignorują, więc w efekcie to naprawdę jest pomocne. O fuck, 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 fuck. Chyba będę musiał różdżkę użyć. Jak mnie uderzą jeszcze raz, to użyję. Szybki mnie zasłonił. Dobra, leczenie. I biegniemy, biegniemy. Fuck! O, już myślałem, że padnę. Myślałem, że dostanę tego hita od tamtego. Dobra, szybko na górę, szybko, szybko. Żebym nie spadł z tego, bo nie wiem, gdzie jestem. O, dobra, wszedłem. Przekozacko. Jest kolejny Reaper, tak? Jest. Ktoś mu tam coś rzucił. <laughs> Dają mu tam śmieci jakieś. Nie widzę go, kurde. Niech się przyjdzie bliżej. Posuńcie się, posuńcie się. No, ty się posuń przede wszystkim, mnich. Muszę go zobaczyć, żebyśmy zobaczyli, ile on ma życia tak naprawdę. No musi tu podejść, kurczę, jak to zrobić? Spróbuję trafić, ale raczej nie wejdzie. Dostał, dobra, dostał. To co, wbijamy. Znowu 400 HP? What the fuck? Ej, jakim cudem on ma tak mało HP? To jest coś nie tegos. Czy oni faktycznie po mnie, tam się teraz respi kolejny, w tym momencie się respi kolejny, ale on miał inne HP, raz miał 200, raz miał 300, raz miał 400. On ma zawsze inne, więc wiecie co, zrobimy teraz taki trik. Ja sobie odbiorę tą nagrodę, bo mam coś farta. Oni teraz są w tej dziurze i teraz się spawni im kolejny. Ale wiecie co zrobimy? Warp otchłań. Żeby sobie udowodnić, czy ja mam po prostu takiego farta i oni mi takie niedobitki zostawiają, czy coś jest na rzeczy. Bo 3 razy z rzędu to już coś jest podejrzanego. Oczywiście nagrody teraz nie biorę, bo gramy jakby nieuczciwie na game modzie.
Okej, przyleciałem. A, oni go jednak biją. Patrzcie, 5000 HP, wszystko się zgadza. Ja mam ciągle fart i niedobitki dobijam. Ale kurde, epicko. Wiecie co, dobra, wracam z powrotem, bo gram uczciwie i nie kombinuję. Oni go z łuku sobie dobili tak z góry, obili na maksa. GMS. Dobra. No i lecimy uczciwie. Tak jak mówiłem, zrobimy sobie tego questa. Ale ja mam 3 razy farta, 3 kamienie, super. A ludzie tych kamieni zdobyć nie mogą po prostu. Takiego... No pech, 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 pech. Dla nich, fart dla mnie, że takie niedobitki mi zostają. O, o, o. Stroluj mnie proszę. No ludzie, wy wiecie, na czym polega trollowanie? Trollowanie polega na tym, że nikt by mnie nie widział na serwerze. Jest, udało się. I wtedy się troluje, a nie, że kurde, ja jestem widoczny i kogoś troluję. To wtedy trollowanie by nie miało najmniejszego sensu. Jaki jest sens w trollowaniu, skoro każdy wie, że to troll? No to w ogóle nie byłby troll wtedy, <laughs> więc no. Dobra, jesteśmy blisko, o kurde, dużo ich tutaj zostało teraz. Ten jeden jest łatwy do zabicia, ale reszta... O, to jest spowolniony, dobra. Super, i lecimy dalej. Uważaj, kolego. A dobra, na ciebie się <laughs> rzucił, to ja biegnę dalej. I co, są tam chłopacy? Ta, patrzcie, karmia tam jest. Ale dziwię im się, znaczy może tym łukiem próbują sobie go wykończyć. Wiadomo, to jest mega czasochłonny, bo on musi podejść pod tą dziurę i oni by musieli go trafić. No ale jest to jakby do zrobienia, jeśli ktoś ma czas i trochę farta, trochę... Ojej, szybciutko, uff. Kurde, ale taki fart. O fuck. O fuck. O, już się bałem. Dobra. I zobaczymy. To jest moje czwarte podejście, pamiętajcie o tym. Czwarte podejście, już mam 3 kamienie cierpienia. Nie wiem jakim cudem. Myślałem, że to będzie najtrudniejsza sala, którą będę robił, ale patrzcie, oni sobie go po prostu dobijają łukiem. No widzicie? On ma 5000 życia, dobijają, ale każdy boi się tam na końcu zejść. Nie wiem czemu. No już mam zrobionego tego questa 3 razy. Ale dobra, wbijemy sobie tam. Ja bym sobie chętnie wbił. Dobra, połowę niech mu zabiorą. Bo on faktycznie tutaj się daje.
No, można użyć trochę staków, to jest racja. Bo pewnie trochę naboi, trochę strzał na niego idzie. Ale jak będzie mieć 3000, ja tam wbijam na dół i zacznę walczyć. Bo czy tam wejdę solo i będę próbował na tych 3000, czy... Wiecie, to nawet nie jest trudne, nawet jeśli by tych łuków nie używaliście. Wystarczy, że jedna osoba tu stoi, a nie wiem, dwie przybiegają ciągle i go leją. No on będzie miał ciągle tyle samo HP, więc to jest do zrobienia. To jest i tak jeden z najłatwiejszych, nie najłatwiejszych, ale z łatwych questów. Niewątpliwie soule dla mnie to jest najbardziej trudny temat. Nie wiem jak dla was. Dajcie znać w komentarzu, co dla was jest tutaj najtrudniejszą salą. Ale ta jest dla mnie niewątpliwie najtrudniejsza. No i widzicie, on sobie poszedł gdzieś na bok i teraz jest trudniej. No i teraz, kurde, jakbyśmy wszyscy razem skoczyli, to byśmy dali pewnie radę, ale jak ja skoczę sam, to będzie może kiepsko. Znaczy, w sumie z drugiej strony, nawet jakbym sam skoczył, też by było fajnie, bo ja bym zawsze trafiał i zawsze by mi wchodziło za 200. Dobra, ja tam skakuję, nie ma co. Najwyżej zginę, to nie szkodzi. Już mi nie zależy. Dobra, skakuję. I lejemy, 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 ile się da. Teraz szybko błogosławieństwo i znowu lejemy, ile się da. O, i teraz ludzie mi pomogli w końcu. Zdecydowali się mi pomóc. I co? W grupie sobie wykonamy Reapera. Ktoś zabił. Jest! <laughs> Niemożliwe, niemożliwe. No i teraz <laughs> 4 razy z rzędu. No cóż, fart, fart, fart życia. Mam 4 kamienie i na pewno je będę sprzedawał. Jeszcze nie wiem za ile. 4? A, nie, 3, dobra, się zgadza, bo teraz sobie wezmę czwarty po prostu. No i co? I bierzemy czwarty kamyczek. Pyk! No i mamy salę znowu zrobioną. I na tym będziemy kończyć odcinek. No ja się cieszę, że jest już to za mną, tak więc dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Do usłyszenia, żegnam się z wami, trzymajcie się serdecznie. Cześć!
No! What are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it!